Lat przegrywa każde wybory. Od dwudziestu lat ma łatkę skandalisty, ksenofoba, antysemity. Janusz Korwin-Mikke na dobry początek.
Ja żyję w dziwnym świecie. Ludzi umiejących logicznie myśleć jest może piętnaście. Jeżeli ja pobiję kobietę czy mężczyznę. Czy wie pan, jak świetnie wyglądałby internet, gdyby osiemdziesiąt procent ludzi nie umiało czytać i pisać?
Weźmy taki problem prawa kobiet.
No.
Te, te lewaczki.
Jeżeli mi kobieta podpadnie, to ja mogę ją przełożyć przez kolano i przelać w tyłek.
Mówią, że Korwin-Mikke jest męskim szowinistą. Może i tak.
Kobieta jest czymś pośrednim między mężczyzną a dzieckiem.
Women are less intelligent than men.
Yes, of course.
Wyrównanie poziomu pensji dla kobiet i mężczyzn?
Nie bardzo rozumiem. To może pozwolić mężczyźnie, żeby mógł usunąć niechcianą żonę.
They are weaker, smaller, less intelligent, they must earn less.
Dzisiaj kobiety mają więcej dyplomów wyższych uczelni niż mężczyzn.
O, to może są mądrzejsze.
Nie.
Narzucają nam jakieś głupoty typu tam gender, nie gender. Dlaczego mamy domy ocieplać, skoro podobno idzie globalne ocieplenie?
To jest czterech jeźdźców apokalipsy. To jest równouprawnienie, to jest demokratyzacja, tfu, tfu, demokracja.
Tfu, demokracja. To jest tyrania większości, nienawidzę tyranii. Usuń ludzi większość, czyli debile.
Pan uważa, że w Polsce panuje dyskryminacja homoseksualistów?
A gdzie pan ją widzi? Dlaczego nie ma problemu z onanistami?
Ja jestem dumny z mojej cywilizacji.
I z tego, że podbijała obce narody, kazała...
tak jest. My, biała rasa, przegraliśmy przez takich jak pan.
I przyjdą murzyni, zjedzą po prostu i zwyczajnie.
Nie wiem, nie widzi pan, jak, jak, jak kobiety kochały Adolfa Hitlera.
This time it is ein Reich, ein Volk.
Nie ma takiego dowodu. Dzieci z zespołem Downa mają inteligencję równą mniej więcej aborygenom.
Wszyscy, którzy przyjadą do Polski, uciekają z niej.
Czy pani naprawdę jest chora psychicznie?
Jak się pojawili ci pół geje, dopiero wtedy zaczęły się problemy.
Dlaczego skorpion ukurza? Bo taka jest jego natura. To samo jest z muzułmanami. Bo tyrania sama sobie nie jest zła, ale on tu akurat...
Ja w ogóle nie rozumiem, co jeszcze w Polsce robi lewica.
Przemoc rówieśnicza, jak zapewnić bezpieczeństwo uczniom.
Znowu pseudoproblem. Są właśnie te prawa L G B T Q Z, bo o zoofilach nie można zapominać.
Pani powiedzenie znajdzie się na liście jednych z najgłupszych powiedzeń, jakie można wygłosić.
Mamy się z trupem. Unia jest trupem.
Well, it was four million nigger.
W lodówce jest jeszcze zupa świerszczowa.
Ja sobie daję radę z żoną, nie muszę jej bić, ona wie co może, czego nie może.
Pana rozumiem, pana kolega Adolf Hitler denerwuje.
Jaki mój kolega?
Nas okłamują, rozumie pan? Nas okłamują.
Ale pan nie krzyczy na mnie.
Ja na przykład moją córkę klepię po pupie i...
Pan córkę klepie po pupie.
I niestety muszą wymrzeć ci idioci, którzy wygadują o tym globalnym ociepleniu. Ci ludzie, którzy znieśli karę śmierci, mają krew na rękach.
Nieszczęście polega na tym, że się de debilów uczy czytać i pisać. W ogóle teraz żyjemy w świecie, w którym agresja jest czymś złym.
Prymitywne plemiona w dżungli Amazonki i trzecie prymitywne w Brukseli.
Może jestem lesbijką.
To też nie są normalne kobiety.
Jestem zboczeńcem.
Mhm. Nie można pokazywać inwalidów w telewizji?
Nie, jest tam już mir.
Hej, Francuzie, nie rób draki. Won do domu jeść ślimaki. Ukraina jest naszym naturalnym wrogiem.
Pan by dał prawa kobiet kobietom po pięćdziesiątce.
Tak jest.
Nie tylko seks, seks, seks i seks.
Piętnastoletni syn jest z reguły bardziej inteligentny od swojej matki.
Potępiam Unię i Hitlera za budowę autostrad.
No, ostatnie zdanie, bo już naprawdę, naprawdę musimy kończyć.
Bić kurwy.